Hej, witajcie na Ama Zone Box. Dzisiaj zobaczymy sobie Essentiale, kapsułki takie na lepsze działanie wątroby. To jest Essentiale Max 600 mg. 600 mg czego? Sprawdźmy. To, co zawiera, to fosfolipidy z nasion sojowych zawierających cholinę 600 mg w kapsułce. To jest chyba, zdaje się, spora dawka. W jednym pudełku tu jest 30 kapsułek, jedną do 3 razy na dobę. Essentiale znane jako kapsuły na lepsze działanie wątroby, kiedy jest obciążona, kiedy musi dużo pracować, albo w przebiegu zapalenia, ale też dodatkowo działa na niezłą przemianę materii i może poprawić efekty spalania, kiedy dbamy o swój wygląd, o to, żeby być fit. To jest taki dodatkowy atut, o czym wiele, wiele osób tutaj pisze w różnych komentarzach. Zajrzyjmy do środka, jak to wygląda. Takie są szpaltki, po 6 sztuk. Czyli to jest coś takiego. Pokażę wam. I tył. Essentiale Max 600 mg. Wiadomo, tutaj instrukcja. To można sobie na spokojnie wszystko tutaj poczytać. No i zobaczmy kapsa z bliska. Coś takiego. Ciekawy jestem, jak wygląda w środku. Zobaczymy, jak w środku to wygląda. Już tu położymy. Sprawdźmy, co tam w środku jest. No, dobra, rozsuwa się. Dość długa ta kapsułka, zajrzymy. No tu nic nie widać. Wysypię tą zawartość na talerzyk i zobaczymy.
O, wcale nie wychodzi. <laughs> Spodziewałem się, że to jest sypkie. A tu ząg, zobaczcie. Kaps w postaci takiej galaretki. No to zasko. Tyle tego jest. Myślałem, że to jest sypkie w postaci takiej bardziej jak ziołowej, a to jest takie konsystencja gęstej masy, takiej trochę galaretki podsuszonej. No, tego się nie da zobaczyć, ale powiem, że całkiem przyjemny zapach. Myślę, że nawet poza kapsułką można by to do jakiegoś szejka wcisnąć i wrzucić sobie. Z tego, co tak czytałem, też ludzie co mówią, to 3 razy po 2 kapsułki jak się weźmie, to jest to całkiem dobry efekt odczuwalny. No tak. Więc takie coś w środku jest w Essentiale. Próbujcie, pozdrówki.